Już to jest maltitol na pierwszym miejscu. Sraczka wpłynie, nawet kolor ma taki. <laughs> Wieprzowina 100%. Golonka wieprzowa bez kości ze skórą 70%. Myślałem, że kupiłem z kokosem. <laughs> Batonik z kokosem bez cukru. Dostałem później po mordzie, bo widzę, że to jest z ryżem brązowym, a okazuje się, że większość to jest czekolada mleczna, jakaś miazga kakaowa i wcale tu kokosa nie ma, bo jest 0,2%. To jest chyba najlepszy odcinek, jaki był. Z dalekich landów pokrytych bezkompromisowością obyczajową oraz dietetyczną przyjechał on. Człowiek o nieskazitelnej diecie, nieco mniej charakterem. Czy znajdzie w podketo.pl, ale i innych sklepach produkty, które natychmiast trzeba wywalić do kosza? Hans. Dietetyk bezkompromisowy. Uwodornione tłuszcze roślinne czy utlenione kwasy omega-3 raz na jakiś czas nie istnieją w jego języku, a im bardziej przetworzony produkt, tym bardziej krzyczy i nienawidzi go. Was? Nein! Das ist keine ketogenische Mache! Pełen gniewu i żółci nie spocznie, póki całego świata nie opanuje ład żywieniowy, który sobie wymarzył. Drżyjcie sklepy, drżyjcie poradnie dietetyczne, drżyj ketokocie. Hans nadchodzi i widzi wszystkie odstępstwa, których sam nie przestrzega, ale u innych dostrzega.
Nein!
To koniec. Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, Hans jedzie do Szubryta dzisiaj, bo podobno, albo Szubrytu, nie wiem, bo podobno tam jest dużo rzeczy bez cukru i keto, więc zobaczymy, ale razi słoneczko, nie da się tak jechać.
Jak zwykle pociąg, tak? Ja pierdzielę, przecież to jest... Za każdym razem jak tu idziemy, to jest ten pociąg?
Przerażający parking, nikogo nie ma, aż się Hans osrał. <laughs> Wiesz, że Hans wyjechał na samą górę, a teraz będzie musiał na sam dół zejść? O tu dzisiaj idzie Hans.
Tak? Dobra.
Zero sugar.
No to jak zero, to zero.
Zero cukru, Piotr, bierzemy, nie? Bo to trzeba sprawdzić, co to jest.
A to... <laughs> Robiliśmy to, tak? Dobra. To Rafał jest to? Wiedźmin zgwałcony cukrem, tak?
Tak, zgwałcili go cukrem, gnoje jedne. Takiego wspaniałego bohatera po prostu.
Gdzie? Trudno jest.
O, jest taki! Ten nie, faktycznie, zero sugar, to tego nie wiedziałem. Weźmiemy w takim razie dwa napoje. Hans już skończył zakupy, idziemy do kasy. Jeszcze jakieś piwko weźmiemy i idziemy. Meine Damen und Herren, witam Państwa bardzo serdecznie, ściągam ten strój i zaraz zaczynamy recenzować to wszystko, co dzisiaj kupiliśmy. Ostatnio mówiliście, że Hans nie chodzi na zakupy, tylko ktoś inny kupuje. No to a to kto to przyszedł z tym wszystkim? Kto to idzie tu teraz, no? No i co?
Także, moi drodzy, oczywiście trzy kategorie: słodkie, słone i do picia. Zaczniemy sobie oczywiście od największego killera zawsze, tak jak kiedyś zaczynaliśmy od stevii. Tak dzisiaj, moi drodzy, krem z kakao i orzechami laskowymi. No to co tu może być nie tak? No przecież to jest doskonałe. Dodatkowo jeszcze producent nasz, no bo już nawet nie mówię wegańskie lowe, no to no trudno, czasem się je wegańskie rzeczy, no przecież wszystkie warzywa są wegańskie, nie? <laughs> No to jemy to po prostu. Bez dodatku cukru, nam tutaj to pokazuje się ładnie. Super, ja się cieszę bardzo. I bez oleju palmowego. No same zdrowe rzeczy, naprawdę wspaniały krem. No dodatkowo jeszcze Hans sobie spojrzał. No to skoro tutaj jest tylko kakao i orzechy laskowe, jeszcze bez cukru, to super skład musi być. Patrzy w makro i oczom nie wierzy. Bo tak, białko 4,5, tłuszcz 42, no to tego się spodziewam, no bo to kakao i orzechy laskowe, no to same tłuszcze jedno nienasycone. Węgle 50, ale bo to tak już tu się was zrobił, nie? W tym cukry 0,4. A, no to pewnie słodzą poliolami. To pewnie jest erytrytol albo coś innego takiego, taki zdrowszy zamiennik. Jak jesteście naszymi newsletterowiczami pod keto.pl, o tutaj, i wyskakuje takie okienko właśnie w tym momencie, to jak się tam zapisujecie, to tam są takie ciekawostki właśnie, jeśli chodzi o kanał, ale jeśli macie ochotę na przykład dowiedzieć się, czy erytrytol jest rakotwórczy, czy nie, to tam właśnie warto sobie się zapisać. Natomiast tak, <laughs> składniki teraz. Czy spełni się najgorszy koszmar człowieka, który chce robić zdrową, normalną kupę? Sprawdźmy to. Co jest na pierwszym miejscu? No to pewnie kakao, orzechy laskowe, nie? No bo to przecież to jest samo sobie dobre. Tego nie trzeba jakoś specjalnie słodzić. Tutaj jest substancja słodząca na pierwszym miejscu, maltitole. Nie widziałem jeszcze czegoś takiego. Chyba nawet bonitki mają pszenicę na pierwszym miejscu, ale tu to jest przecież sraczka w płynie, nawet kolor ma taki. <laughs> Już to jest maltitol na pierwszym miejscu. Rozumiecie to? 50 gramów, czyli ponad 50%. Ja pierdzielę, przecież to jest ja pierdzielę, ja cię. To nawet ja, to nawet ja cię, to nawet ja, naprawdę, ja cię.
Chyba.
Boję się tego jeść. To przecież to wystarczy na moje oko, Piotrek, to 25 gramów, łyżka jedna, to już będzie sraka. Nie wiem, czy ryzykujemy dzisiaj. No nie, no przecież Hans tego by nie...
No ja nie.
Hans się powiedz, czy to jest ketogeniczny produkt? No raczej nie. Scheiße, das ist Scheiße! Ale no wyglądał na taki, no kurczę, orzechy i kakao, no to przecież w porządku, pewnie dosłodzili erytrytolem. Nie, tu jest coś gorszego. Piotrek, czytać skład w ogóle dalej, czy w ogóle nie ma to sensu? <laughs> Poczytam jeszcze. Kakao w proszku, tłuszcz roślinny, shea, obniżonej zawartości tłuszczu to kakao jest. To czego no? Czego żeście obniżyli? To z czego ten tłuszcz tu jest?
Może wegański nie może być, nie wiem.
Olej roślinny rzepakowy, to tym się...
<laughs> To odpuścimy kakao, żeby dodać oleju, nie?
<laughs> Tym się i damy, tak, i dodamy rzepaku, żeby było lepsze. Emulgatory, lecytyna, aromaty. No nie jest jakiś taki straszny, no szkoda, że ten olej rzepakowy tu jest, ale najgorszy sukinsyn na pierwszym miejscu jest. Piotrek, podejmę wyzwanie, pazurem otworzę, bo jestem kocurem. Konsystencja, powiem wam, taka trochę jak Nutella, żeby tylko dobry był, to już naprawdę będę się cieszył. Trochę mało, kurde, tych orzechów, tego kakao, więcej tego maltitolu, ale może jest dobry.
Smakuje jak Nutella, nie potrafiłbym odróżnić chyba.
Czyli dobrze zrobili.
Gdybym miał być chamem po prostu i zgnoić produkt, to nie mogę smakowo się przyczepić, bo jest naprawdę smaczny. Smakuje jak taka chamska Nutella. Ja bym powiedział, że to powinno <laughs> się nazywać raczej przeczyszczające lowe, ale no, <laughs> nazwa jest jaka jest, masz Piotrek kremik, zamknij. Będziemy to zjadać, no ale nie jest to ketogeniczny produkt w żadnym wypadku. Nie wiem, dla kogo to jest produkt, dla kogoś chyba, kto chciałby się szybko załatwić, gdyby miał problemy, ale to można zrobić w inny sposób. Koniec, mamy jeden produkt pierwszy, to taki killer na rozgrzeweczkę.
To mamy tak na tydzień mamy, możemy jeść cały dzień, będziemy jeść.
Tak, dobrze, przechodzimy dalej, moi drodzy, coś słodkiego. W Szubrycie jest dużo strasznie takich produktów właśnie batoniczkowych, jest stoisko całego Olimpa. Natomiast najbardziej przykuło nam uwagę to, czyli Go On Keto. Go On to jest takie bardziej biedronkowe, taka biedronkowa marka, tam często można spotkać. W Szubrycie też było, ale co tu jest? Keto! Czyli o, coś dla mnie! Keto, ale low carb, czyli tak. <laughs> Zajrzyjmy sobie w takim razie w tabelę. Białko 18, czyli taki trochę proteinowy, nawet bym powiedział, bo nawet niektóre protein batoniki nie mają tyle białka co ten. Węglowodany 11. Troszkę, no tak, no jeszcze keto bym powiedział, bo już się nie srajmy, wiadomo, to jest przekąska dla ketogeników, a nie stricte produkt keto, więc te produkty też będą miały zawsze minimalnie więcej tych węgli, w tym cukry 7,4, no z czego te cukry pewnie z peanut butter podejrzewam, jeszcze się potem dowiemy. Tłuszcz 32, no takie fajne makro, w sumie 1 do 2, jeśli chodzi o białko i tłuszcz. Orzeszki ziemne 65%, fruktooligosacharydy. Piotrek, nie mam pojęcia, co to jest za składnik. Oligosacharydy to mi się tylko z mlekiem matki kojarzą, natomiast frukto to nie mam pojęcia, co to jest. Prawdopodobnie jakieś słodzidło mi się wydaje, którego jeszcze nie znam i nie wiem, czy jest <laughs> dobre na keto. Nasiona szałwi hiszpańskiej, emulgatory, lecytyny, sól morska. O tyle, o, fajny skład. Oprócz tego No, <laughs> frukto oligosacharydy, tylko nie wiem, co to jest.
O, jakie zaskoczenie, dawno nie było takiego.
Pewnie coś takiego.
No to jest jakiś z fruktozy po prostu frakcja, pewnie jakaś inna trochę.
Pewnie tak. Dobrze, no to co? Został nam smak. Jezu, pachnie takim, wiesz czym? Takim sezamkiem. Konsystencja mięciutka, ale taka delikatnie sypka. Widać, że jest wilgotny taki ten batonik. Będzie przyjemny, mi się wydaje, w jedzeniu. Mam nadzieję, że jest taki gumiasty, bo ja lubię takie batoniki proteinowe. Bardzo jest gumiasty, to trzeba przyznać, ale
Wiesz, jak to smakuje? Jak krzyżówka chałwy z sezamkiem.
ktoś, kto robił tego batonika, to ja przygryzę, ma łeb na karku. Dlaczego? Ketogenicy naprawdę nie lubią takiego strasznie słodkiego. Bardzo jest to smaczne.
Mhm.
Jak myślisz, Hansie, 11 gramów węgli za dużo troszkę dla ciebie, nie?
Nein, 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 nein.
Dla Hansa troszkę za dużo. Ja natomiast z Piotrkiem mi się wydaje, że bardzo fajny, bardzo fajny batonik, można sięgnąć. Resztę słodkich rzeczy pokażemy na końcu, natomiast teraz zajmiemy się dla odmiany, tak żebyście się nie zanudzili, że o, tylko słodkie chlają, <laughs> to będą rzeczy wytrawne. Co w szubrycie fuksem znalazł Piotr, to coś naprawdę bardzo fajnego, czyli według mnie bardzo ketogeniczny produkt. Cheddar, ser suszony. Dla karniworów też dobry prawdopodobnie produkt, można wora nakarmić tym. Cheddar, ser suszony, no nie spodziewam się raczej, żeby sam cheddar był. Składniki: ser cheddar suszony.
Ja pierdzielę, czyli spełnili oczekiwania moje względem tego, co napisali tutaj. Jestem zaskoczony, po prostu produkt dla mnie jest premium quality, jak tu napisane jest zresztą, no faktycznie. Co czyni go fajnym, ten produkt, to to, że jest po prostu już zrobiony, nie musisz go wrzucać na patelnię. Jak masz smaka, to sobie bierzesz i otwierasz i jesz. Białko 40, tłuszcz 46,8, węglowodany 2,7, czyli jak ser. Otwórzmy, Piotrek, pachnie jak ser. <laughs> Po prostu. Tak to wygląda, patrzcie, takie serki tu są. Trochę się zawiodłem. Chyba jakość tego sera jest delikatnie zaniżona, bo jest jakiś gorzki, czy jest to stare, czy co. Do sierpnia <laughs> niby. Wszystko do sierpnia w tym sklepie. <laughs> Czuć faktycznie, że jest to produkt nieprzetworzony, albo raczej nisko przetworzony bardzo, bo jest tylko praktycznie ususzony. Ale taki gorzkawy trochę jest, jest taki tłuściutki, fajny. Hansowi bardzo się podoba ten produkt, nie? Ja, das ist ketogenische Essen. Jemu się podoba, ale mi po prostu nie smakuje, wiesz? Znaczy nie smakuje, no Jezu, zjadłbym, jakby mi dali, ale nie kupiłbym na przykład drugi raz tego. Jeśli jesteście na diecie keto, to na pewno często szukacie wątróbek z dorsza. Nie wszędzie są. Jak wiecie, wątróbka to jest masakra, jeśli chodzi o retinol, jeśli chodzi o kwasy omega-3, witaminy, minerały, no to jest bomba energetyczna, może nawet nie energetyczna, tylko taka witaminowo-mineralna. Stąd też coraz więcej tak naprawdę pojawia się wątróbek z dorsza. Do tej pory Piotrek miał King Oscar tylko, taką fajną wątróbkę i to jest po prostu ekstra klasa, jeśli chodzi o skład. Natomiast w takiej samej cenie w Szubrycie możecie znaleźć konkurencję. Firma, tak? MK się nazywa. Wątróbki dorszowe po kaukasku, czyli z Kaukazu. No to mogą nas zaskoczyć. Białko 5,7. Strasznie ciężko jest tego węża czyta takiego zakręconego. Tłuszcz 45,6, węglowodany 9,2, w tym cukry 8,3. Kurde, już się zapala lampka, powiem wam, bo nie pamiętam, żeby wątroba cukier miała w sobie. Wiadomo, że glikogen składa <laughs> wątroba gdzieś tam przetrzymuje w sobie,
Tym glikogen, taka tabela powinna.
ale nie aż tyle chyba do cholery. Więc zobaczmy skład. Wątróbki rybne z dorsza 80%, sos smakowy 20%. Nie boję się takich rzeczy jak na przykład wsad kawowy albo sos smakowy. Sos smakowy to jest dla mnie strasznie już podejrzane.
Doświadczenie podpowiada, że tam będzie cukier chyba.
Tak. <laughs> Jak wiemy, we wsadzie kawowym na przykład, który się wkłada do jakichś tam proteinowych drinków, jest na pierwszym miejscu cukier i syrop glukozowo-fruktozowy. Natomiast tutaj w sosie smakowym 20% jest woda, koncentrat pomidorowy, nie jest źle. Cukier, olej rzepakowy, sól. Wolałbym, żeby w ogóle tego nie dawali i była sama wątróbka z dorsza. Natomiast jest tu cukier i olej rzepakowy. No wiadomo, że nas to od razu nie zabije, jednak jest to produkt, od razu wam powiem, gorszy od tego, który oferuje King Oscar i tamta wątróbka dorsza jest po prostu przepetardyczna, bo nie ma nic w sobie, jeśli chodzi o takie dodane cukry, tylko są tam naturalne produkty. No nic, może w smaku nas zaskoczy, może powali po prostu tak, że powiem do dupy se King Oscar niech wsadzi tamtą wątrobę. Sprawdźmy smaku. Mięciutka, taka sama jak tamta. Tłuszcz, jak widzicie, skapuje, to jest jej naturalny, a nie, olej rzepakowy tam, troszeczkę tam jest oleju rzepakowego, więc troszeczkę minimalnie zgwałcony.
Ale pyszna wątroba.
No widać, że jest smutna ta wątróbka. Piękna w swojej prostocie jakby i w swoim takim naturalnym pięknie, ale dobra, no to czego się nie robi dla was.
Całkiem inny produkt niż tamten, jeśli chodzi o doznania smakowe. Jak tamta wątróbka jest taka mięciutka, tak rozpływa się wręcz w ustach i jest taki posmak owoców morza, tak ta jest taka troszeczkę twarda, delikatnie chrupiąca i czuć ją bardziej rybą, jakbym jadł po prostu jakiegoś szprota, jakąś taką sardynkę. No nie?
To jest coś innego, no.
To jest coś innego niż tamto. Troszkę szkoda, że jest no, ten dodatek rzepakowego i cukru. Ja bym na co dzień na przykład taki nie jadł. Gdyby się zdarzyło gdzieś tam, że nie ma nic do jedzenia i jest taka wątróbka, to bym zjadł pewnie. Hansie, czy jest to produkt ketogeniczny? Nie!
<laughs> Uprzedziłeś nas.
<laughs> Nie, bo tam jest... <laughs> Nie, bo <laughs> tam jest cukier i olej rzepakowy, więc nie jemy nigdy, ani razu.
<laughs>
Jak zjesz, to nie powiem, kim jesteś. Ten produkt mnie bardzo oszukał w sumie, powiem wam tak, bo jako konsument, no to co, patrzę o zero sugar, potem patrzę o coconut, no to pewnie będzie <laughs> batonik tłusty i zero sugara, nie? No to tak, no nie wiem, no może ja taki jestem po prostu za głupi na te dzisiejsze chwyty marketingowe, a później patrzę brown rice bar, no to nie, niestety ryżowy wziąłem. Mogło być to większe narysowane, mi się wydaje. Więcej tutaj ryżu pokazane, gdzieś tam, wiecie, takie komosa jakaś stoi, jakiś taki chłop, że tam to ścina, zbiera, taki Chińczyk w tej czapce, nie? No nie ma tego tutaj, tylko jest kokos i jest zero sugar, więc no troszeczkę mogło mnie to wprowadzić w błąd, ale tak jak mówię, może to jest moja głupota. Skład tego batonika: protein 8,6, cukier 53, czyli trochę dużo, to już Hans powie od razu, co o tym sądzi. Kann nicht gegessen werden! Das ist scheiße! Właśnie to i tłuszcz 20, czyli pewnie może z kokosa ten tłuszcz, chociaż przynajmniej jest. Nie jest to produkt ketogeniczny, to od razu wam mówię, sam się oszukałem po raz pierwszy, bo tak się, no co, no czasem się bierze po prostu i się myśli, że to jest co innego, a tu no nie popatrzyło się. Skład. Skład pewnie ryż na pierwszym miejscu, tak? No bo skoro to jest... Nie ryż? To co tu jest na pierwszym miejscu? Czekolada mleczna 68%. Czyli gdzie ten ryż jest w ogóle nawet? Czyli tu jest czekolada mleczna. Czekolada mleczna mi się z cukrem tylko kojarzy. To jeszcze bardziej jest. To jest tak wprowadzone w błąd, że ja myślałem, że się pomyliłem, ale pomyliłem się w inny sposób. Bo tu nawet ryżu nie ma, rozumiecie? <laughs> Tylko się zaczyna od czekolady mlecznej. A tu jest na brązowym ryżu batonik. Ja pierdzielę, Piotrek, to jest chłopie hit.
O, to dobre to było.
Ja myślałem, że się oszukałem. W takiej incepcji jestem. Czekolada mleczna 68%. I tak, masło kakaowe, miazga kakaowa. No chociaż, to nie, kakao tu jest? Ja już nie wiem, co to jest. Błonnik z korzenia cykorii, suszone odtłuszczone mleko w proszku, emulgator lecytyna słonecznikowa, naturalny aromat. Potem, po tych 68%, które teraz przeczytałem, czyli bazą jest kakao chyba. Czyli czyżby nie było aż tak źle? Skąd te węgle w takim razie? <laughs> Jestem oczarowany tym batonikiem, naprawdę. Takiego mindfucka nie miałem nigdy. Aż go zjem całego chyba. Ryż brązowy pełnoziarnisty, 31%. Teraz, dopiero teraz. I teraz najlepsze. Naturalny aromat kokosowy 0,2%, czyli to... <laughs>
Pokaż to może bliżej, jak to wygląda, bo z daleka może nie widać, nie wiem.
To jest mistrzostwo. Ten batonik po prostu przeszedł moje najśmielsze oczekiwania skutecznego marketingu. Myślałem, że kupiłem z kokosem. <laughs> Batonik z kokosem bez cukru. Dostałem później po mordzie, bo widzę, że to jest z ryżem brązowym, a okazuje się, że większość to jest czekolada mleczna, jakaś miazga kakaowa i wcale tu kokosa nie ma, bo jest 0,2%. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, Piotrek. Ja cię, kolejny taki szok, że zawiera naturalne cukry. <laughs>
<laughs> Chociaż tyle.
Z czego? Ja się pytam.
<laughs> Z tego kokosa.
Dobra, czekolada jeszcze potem jest, Piotrek. Po tym wszystkim.
O, jeszcze raz przyszła czekolada.
Sucha masa kakaowa, minimum 30%. Nie wiem, co to jest. Naprawdę to jest czekolada mleczna plus trochę ryżu. W mniejszości jest ten ryż. Pachnie tak specyficznie bardzo, ale jedno co jest dobre, nie ma tu maltitolu, więc będzie dużo lepsze niż poprzednie batoniki, z których pewnie byśmy się osrali. Weź sobie, Piotrek, kawałek.
To jest na inulinie chyba, tak?
Batonik kokosowy, zero cukru, ale nie ma kokosa, tutaj jest trochę ryżu i więcej białej czekolady. Now. Smakuje jak wafel ryżowy.
To jakiś czarodziej robił.
Ja nie, nic z tego nie wiem. <laughs> To jest dla mnie jak naprawdę, to jest...
Objawienie to jest jak.
<laughs>
To już bliżej do kuchni molekularnej tak się zbliżamy, <laughs> to jest chyba...
Tak, to jest chyba to, że taka piana leży jak <laughs> kuchnia molekularna.
Jesz tą pianę, o, marchewka.
Jecie jabłko, a tu smak jaja, nie? <laughs> Ja pierdolę, ja cię, to jest, ile to kosztowało, Piotrek, bo to jest mistrzostwo świata. Ja cię. To jest chyba najlepszy odcinek, jaki był. Tam płyn na sraka, tu nawet nie wiem, co tu jest, chłopie. Hansie, czy potrafisz w ogóle cokolwiek powiedzieć na ten temat, bo ja jestem...
Skonfundowany, no mało powiedziane.
Ja powiem wam tak, jestem człowiekiem bardzo otwartym, <clears throat> w granicach rozsądku oczywiście, <clears throat> ale to nawet, nie wiem, jak jadłem ostrygę pierwszy raz w życiu, nie zrobiło na mnie takiego wrażenia jak to. To jest taki szok, nie da się tego powiedzieć, to musicie to kupić. Na każdej diecie to polecam ten produkt, <laughs> powinien każdy spróbować, bo jestem w szoku głębokim. W szoku głęboki jestem, jak potrafi po prostu coś cudownego. Zmieniło mi się dzisiaj, zmieniłem, coś we mnie pękło. Tak <laughs> czegoś... Niesamowite to jest, polecam na każdej diecie. Choćbyś był weganinem, karniworem, raz zgrzesz, musisz zobaczyć, musisz zobaczyć, bo ja nie mam słów. Dobra, przejdźmy do następnego, Piotrek. Ja jestem w szoku, coś się we mnie dzisiaj skończyło albo zaczęło.
To już chyba koniec tej serii w ogóle będzie, to już chyba...
Nie wiem, czy Hans w ogóle wróci do sklepu, <laughs> czy wyjdzie z tego pokoju, czy ja jeszcze w ogóle jestem w stanie coś twórczego wymyślić, nie wiem. Natomiast teraz na szybko, czekolada gorzka, moi drodzy, Wawel, bez dodatku cukru, czyli powinno być dobre, 100% smaku zapewnia tutaj producent. Bardzo często było tak, że jak kupowaliśmy czekoladę gorzką, która była bez dodatku cukru, to była gorsza niż ta Z dodatkiem cukru tak naprawdę. Zobaczmy, czym słodzą. Czekolada zawiera naturalnie występujące cukry, to wiadomo. Ale zobaczmy, co jest w składzie, bo to nas najbardziej interesuje, czy będzie sraka, czy nie. Składniki: miazga kakaowa na pierwszym miejscu, więc jest spoko. Bardzo się cieszę, <laughs> że jest w tym produkcie miazga kakaowa na pierwszym miejscu, a nie na przykład maltitol. A może tu nie będzie maltitolu, może nie będzie sraki potem. Zobaczmy. Substancja słodząca, maltitol, niestety. Może być troszeczkę minimalnie sraki, bo jest tego no gówno całe, to umówmy się, to jest po prostu skandal porównując, rzuć mi ten krem, porównując do tego majstersztyka po prostu, gdzie jest na pierwszym miejscu maltitol. To jest jakiś po prostu przegraniec, <laughs> rozumiecie, to jest 50%, to nawet nie ma podejścia do tego. Jeśli chodzi o środek przeczyszczający, bo tak teraz to rozpatrujemy. Nie wiem, dlaczego erytrytolem tego nie posłodził, albo drogi, to tak. <laughs> Skład czysty dosyć. Oprócz tego maltitolu. Spróbujmy po kosteczce. Zjedz, Piotrusiu, proszę bardzo. Czekoladka. Czekolada słodzona cukrem 70% jest według mnie lepsza, smaczniejsza. To ma już posmak taki sztuczny, takiego Mikołaja Chamskiego z Biedronki. Nie jest to produkt keto, jest to produkt średni smakowo, natomiast pewnie znajdzie amatorów na diecie tradycyjnej. Teraz, moi drodzy, czas na napoje słodzone sztucznymi rzeczami albo niczym, bo często też pytacie, czy mogę na przykład, bo ja tak strasznie lubię sagę wiedźmińską, to jest w ogóle taki dla mnie wzór naśladowania, taki prawdziwy kobiety zwłaszcza jak piszą, taki Wiedźmin to jest taki Geralt, tak jak mnie chycił, tak piszą, nie? Czy mogłabym się napić KETOKOCURze czegoś takiego? KETOKOCUR zawsze jak patrzył i widział te oczy Wiedźmin i one jak były cukrem po prostu doprawiane, to ja się dziwiłem, to jak ten Wiedźmin mógł sobie na to pozwolić, bo to jest, no krótko mówiąc, no jak można Wiedźmina gwałcić cukrem? No nie można, no przecież to jest, czy Wiedźmin jadł jakieś słodkie rzeczy widzieliście kiedyś, no przecież to chore jest, to kto to wymyślił w ogóle?
Nie, oleje tylko.
Ale Oleje tylko, tak, Geralt, patrzcie, co pił Geralt, widzicie?
Okrutny swąd zgnilizny i palonego sadła drażnił moje zmysły na tyle, że dokładnie wiedziałem, gdzie znajdę tę pokrakę. To nie pierwsza lepsza bestia. Dobrze, że mam przy sobie eliksiry.
Co to jest? Przecież tu olej jest <laughs> narysowany na tym. Ulgę taką wielką poczułem, gdy zobaczyłem wersję Zero Sugar, bo w końcu wiedźmińska, prawdziwa. I co my tutaj mamy, moi drodzy, w tym drinku? Wszystko jest na 0,20 kilokalorii, nie wiem z czego, z soli chyba, bo 0,16 soli jest tutaj. Skąd się te kalorie wzięły, to nie wiem, skoro wszystkiego jest 0. Energetyk 32 mg na 100 ml, czyli zwykły taki, wiecie, jak Tiger, jakiś tam ten Red Bull i tym podobne. Woda, kwas cytrynowy, dwutlenek węgla, tauryna, regulator kwasowości, cytrynian sody, naturalne substancje słodzące, aspartam, acesulfam K, czyli ten duet taki pseudorakotwórczy. Niektórzy mówią, że jest rakotwórczy, niektórzy, że nie.
Jak jest, to się okaże dopiero za 10 lat, jak <laughs> pokolenie Z, bo oni to już tylko to piją teraz. Acesulfam to jest ich <laughs> główny składnik diety, więc się dowiemy, <laughs> zobaczymy, jak pokolenie Z na tym wyrośnie. I co? Witaminy, niacyna, blablabla. Słodziki, kofeina, czyli taki typowy drink, który raz na jakiś czas można wypić, się nie zesra człowiek. Bo nie oszukujmy się, gdzieś tam czasem, no jest smak. Ja na przykład lubię sobie energetyka wypić, jak wracam z gór. Lubię po prostu, bo odsyła mnie to do jakiegoś wspomnienia, które daje mi ogromną przyjemność. W górach jestem kilka razy w roku, kilkanaście, dobra, dajmy na to nawet. Kilkanaście takich drinków mnie nie zabije. Więc teraz też sobie wypiję, bo jak wracałem w poprzednim tygodniu z Tatr, to nie piłem, zapomniałem. Więc chcę sobie odkuć. A że był Wiedźmin bez cukru, to sprawdzimy, czy jest smaczny. Zobaczmy, jak grom... O, jakiś zielony, ale fajny kolor, to jest zarąbiste.
O!
Akurat to mi się podoba, bo to mi faktycznie przypomina eliksir. Wiem, że to jest jakieś, może nie jest <laughs> zdrowia, na pewno sobie nie leję do tego, ale no widzicie, no jak raz na jakiś czas takie coś wypić, to naprawdę fajne. Dobra, jedziemy. Takie mojito typowe, akurat tego nie lubię.
Też nie przepadam za tym mojito. Czego takie wzięliśmy?
No.
Nie było innych?
No to grom był tylko bez cukru.
Aha.
Ale to już lepiej to niż się pohańbić cukrem. Hans oczywiście wybrałby kawę średnio paloną, klasy specialty. Są lepsze produkty, oczywiście, że tak, przyspieszające autofagię. Jednakowoż nie wywali was coś takiego z ketozy. Jest to produkt pseudo-keto, jak masz jakąś słabość do energy drinków, czasem możesz wypić. Kolejny napój, <clears throat> przedostatni produkt już w ogóle w tym filmie. Oshee Vitamin, bez sztucznych barwników, bez konserwantów, zero po prostu, zero.
No i teraz w ogóle
To jest energetyk, a to jest jakby taki drink, który posiada same witaminy, na to wygląda. Sukraloza, acesulfam K, czyli sukralozą, nieco inny jakby słodzik.
inny duet trochę.
Tak, troszeczkę inny duet, tak samo troszeczkę gówniany. To jest to właśnie, na czym karmi się dzisiejszych młodych ludzi, którzy chcą pracować.
Tak. Na nasze emerytury, bo raczej nie chcą.
<laughs> Albo raczej nie chcą, bo i tak nie będziemy mieć. To nic nie zmienia, żeby będziecie chcieć pracować.
Żeby nie mieli wyrzutu sumienia, że nie chcą pracować.
No, nie, ja do was nic nie mam, że nie chcecie pracować, bo i tak nie będzie emerytury, to po co macie pracować? To głupie by pracował <laughs> przecież, jak i tak dostaniecie pieniądze od, nie wiem, od Instagrama czy tam co. Może kiedyś Instagram będzie dawał jedzenie na przykład za relację. Dziękuję. <laughs> Może dożyjemy takich czasów, że tak będzie, no. Oczywiście nie skreślam nikogo, bo ze mnie też się śmiali. Ja jestem milenialsem, tym młodym, Piotr jest milenialsem starym. 83 i 90. No, my też nie mieliśmy nic osiągnąć, nam się też nie chciało robić, podobno, a jednak coś <laughs> żeśmy w życiu osiągnęli. Więc może i wy kiedyś będziecie się śmiać z nie wiem kogo potem, z pokolenia A, bo to już X i Z.
Ile tam alfabetów, trzeba od początku iść już, no.
Może alfa będzie, omega, nie wiem co. To jest to samo co tamto, tylko że to jest wyładowane witaminami. Moi drodzy, nie bójcie się takich rzeczy, że czasem po prostu coś takiego wam wpadnie. No jak wracacie gdzieś po jakimś treningu, to przeżrecie takie coś. To jest 0,2 gramów węglowodanów, raczej was nie zabije. I czasem taki słodzik też was nie zabije. Gorzej, jak zaczynacie takie słodziki faszerować w siebie codziennie na przykład, albo 3 razy dziennie, bo tak naprawdę nie wiemy, jak to działa i <laughs> dopiero się dowiemy, tak jak mówiłem, na was. Hansie, czy jest to produkt ketogeniczny? Nein! <laughs> Ale moi drodzy, raz na jakiś czas nic się nie stanie.
Dobra, ostatni produkt, moi drodzy, to już taka ciekawostka, ale jeszcze nie wyłączajcie, bo na końcu zawsze wam dziękuję, że szacunek mam do was i w ogóle to takie miłe jest dla mnie, jak też oglądasz do końca, ale i też dla ciebie, bo tak wiesz, taki mamy wspólny interes w tym, nie? Ja mówię, że się szanuję, wtedy ty masz takie, o, szanuję mnie, nie? Oglądnę do końca, jeszcze mu łapkę dam. I tak to jest fajnie po prostu, więc prosiliście czasem o, żebyśmy z każdego sklepu jakby zobaczyli, jakie są konserwy. I tu jest taka szubrytowa, jakaś taka stara trochę ta konserwa, nie wiem ile tam przeleżała, ale taka brudna wręcz jest. Tu jest może najpierw tak, co mnie przyciągnęło, co mnie przyciągnęło do tej golonki ekstra wieprzowa, to to, że tu jest taki ładny znak, bardzo ładnie świnia w ogóle jest narysowana.
Może najpierw może tytuł. <laughs>
<laughs>
To się przyciągnęło, tak?
Spróbuj sfokusować na tej świni. Powiedz, czy nieładna.
Ale ładna świnia narysowana, no.
<laughs> No i dlatego sięgnąłem. Idealna do kanapek, wieprzowina 100%. No to marzenie. Se myślę, już będę se smarował, bo z pracy jemy oczywiście nasz chlebek spod keto.pl, niskowęglowy. Se myślę, ale super, to przecież będę czystą świnią smarował. Jeszcze świnia taka ładna narysowana. I co tu mamy w składzie? Białko 13, już mi zaczęło śmierdzieć. Bo jak białko 13 w świni 100%, jak każde mięso praktycznie ma białka 20. To co tu jest? Dobra, tłuszcz 5,1. No to nie, no coś mi się już w ogóle nie zgadza. To odtłuszczona świnia z niskim białkiem, to ile jest węgli? 1,8? Przecież świnia nie ma. No chyba faktycznie z kichami, tak sobie myślę. 1,8, w tym cukry 0,5. Czyli coś tam dosypane jakby jest. Kurde, to czyżby nie było 100%? A może faktycznie z kiszkami? No dobra, golonka ekstra wieprzowa, konserwa wieprzowa, golonka wieprzowa bez kości ze skórą 70%.
<laughs>
<laughs> Czekaj, Piotrek. Wieprzowina 100%? Może ja głupio zrozumiałem. Wieprzowina 100%. Faktycznie, może nie w składzie, Piotrek, tylko 100% taka, wiesz, 100 pro.
Jak 100%.
Drugi ten składnik, woda. No to jak? To teraz się tak zastanawiam. Wieprzowina, czyli pewnie z wieprzka tylko, że tu jest tylko wieprzek, a nie mieszanka.
Tak, to jest woda.
Dajmy szansę.
Nie, to jest woda z wieprzowiny.
Może <laughs> się ukisiła w tym. Ale może tu jest na przykład nie ma innych składników, że na przykład proso, jakaś soja czy coś, nie? Białko sojowe.
Nie, może jadła ta świnia soję.
Może tak, Piotrek, może ta świnia jadła soję, a jesz czym, czy jesteś tym, co jesz, czyli jak weganin jakby je trawę, to jest trawą, a jak wieprzek je soję,
To bo jest trochę soi, białka sojowego trochę będzie.
ale jest ogólnie wieprzem dalej, bo ono się przemieniło magicznie.
Tak, tak.
<laughs> Jak woda w wino, tak soja w świnie. Skrobia modyfikowana?
No bo jada kukurydzę.
Pewnie tak. Gluten z pszenicy, mleko, maltodekstryna.
To się zgadza.
<laughs> No to jest cały czas świni składnik.
To co świnia je.
Ja cię, Piotrek, kolejny naprawdę mam takiego mindfucka. Ja naprawdę po tym odcinku uważam, że nic o życiu nie wiem. Jestem takim jakimś... Żyłem w bańce pieprzonej cały czas. Myślałem, że świnia to jest świnia.
Ty chcesz mówić i ty chcesz opowiadać.
Ja chcę ludziom pokazywać mój przykład z życia, że ja zdrowo się odżywiam, że jestem keto 7 lat już.
<laughs> On.
Jak ja chcę ludzi uczyć? Czegokolwiek. Może zawierać świnie. <laughs> No i co ja mam powiedzieć o tej konserwie? No, ale taka podpuchnięta jest lekko. Jakby chciała już wyjść, ten przeciwutleniacz chyba za mało tlenu dostała. Ale co, no nie jest to wieprzowina 100% i ja bym takiego czegoś nie polecał po prostu. Kupić coś. Są dużo lepsze golonki ekstra, na przykład Morliny robią bardzo fajną 100% mięsa i faktycznie tam jest 100% mięsa. Ale tu białko sojowe to nie jest 100% świni, no.
Może będzie świnia jadła po prostu to wszystko.
Ale może faktycznie to jest taki myczek wieprzowina 100%, a nie, że wołowina jeszcze tu jest. Natomiast na dzisiaj to, moi drodzy, tyle. Z Wiedźminem chcielibyśmy się z wami pożegnać. I teraz jest ten moment, na który przedtem czekałeś. Teraz tak sobie wiecie, tak ja tobie mówię, ty mi. I tak jest fajnie. Dzięki wielkie, że byłeś z nami w tym odcinku razem z Pioterem. Ogromny mam wręcz szacunek do ciebie, że obejrzałeś do końca. I teraz u ciebie jest taki, o, niezależnie na jakiej jesteś diecie, czy masz bez cukru Wiedźmina, czy jesz po prostu...
100% wieprzowiny jesz.
Czy 100% wieprzowiny, czy zakosztowałeś kuchni molekularnej?
Albo maltitolu.
Ja po to idę zaraz do sklepu znowu. Albo chciałeś po prostu dobre jelita sobie przeczyścić, <laughs> tak?
Wypróżnij się po prostu, <laughs> porządnie.
Życzymy ci wszystkiego dobrego. Do następnego odcinka i głosem demona razem z Piotrkiem. Koniec! Po najlepsze produkty pod dietę keto, oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering zapraszam Cię do naszego sklepu podketo.pl. Po gotowe plany keto rozpisane indywidualnie pod Ciebie pod nadzorem dietetyka zapraszam Cię natomiast z linku w opisie kocurketonline.pl. Dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, jeszcze życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Koniec!